Chciałbym teraz zademonstrować ciekawą funkcję, jaką program Hebrew Interlinear Bible posiada. Otóż na ekranie widzimy po lewej stronie tekst hebrajski spółgłoskowy z numeracją Stronga. Po prawej stronie mamy tekst Biblii Króla Jakuba w języku angielskim, także z numeracją Stronga. Jeżeli teraz na przykład słowo hebrajskie Elohim o numerze kod Stronga czterysta trzydzieści klikniemy prawym klawiszem myszki, następnie wybierzemy Define, czyli zdefiniuj, i możemy teraz wpisać znaczenia słowa Elohim. Podstawowym znaczeniem jest Bóg, więc wpisuję to słowo. Innym znaczeniem może być na przykład Bóg z małej litery tym razem, czyli nie, nie Jahwe, ale jakikolwiek Bóg pogański. Dalej może to słowo oznaczać także bogowie w liczbie mnogiej. Podobnie bóstwa, no i jeszcze na przykład bogini. Potwierdzam. I teraz słówko podstawowe, które wpisałem w pasku o numerze zero, pojawiło nam się w całym, te, całym Starym Testamencie. Możemy w ten sposób bardzo szybko stworzyć międzywierszowy tekst polsko-hebrajski. Jeszcze inną opcją tego programu jest na przykład, kiedy klikniemy na jakieś hebrajskie słowo, na przykład tutaj mam słowo o numerze sześć tysięcy czterysta czterdzieści, jest to kod w numeracji Stronga, klikam prawym klawiszem i na przykład wybieram count, czyli licz, i tutaj pojawiła się informacja, że to słowo występuje cztery razy w pierwszej księdze Księgi Rodzaju.